Kurwa, gdzie się obudziłem? Ja pierdolę, co oni tutaj odpierdalają? Liz, Mike, co wy tutaj robicie? Uprawiamy seks? Aha. No dobra, jakie macie dla mnie zadanie? Odwróć się do nas. Odwróć się do mnie. Mamy dla ciebie takie zadanie. Musisz się pozbyć tych aut. Ale skąd wystraszny pistolet, żeby się ich pozbyć? Charlie jest w cyrku, tam coś odpierdala. Na jakimś głupim, na jakiejś głupiej konsoli. A, dobra. Czyli dacie mi ten pistolet? To będzie tylko że kurwa z respawni. Jakim kurwa cudem? O, ja pierdolę, mam pistolet. Mam się kurwa pozbyć tych aut?
Tak.
Mówisz to kurwa serio? Dobra. Czy mam rozpierdolić te auta? Dobra. To moje za... Później. Dobra, rozpierdala mnie. Spierdalaj, głupi samochodzie. Spieprzajcie. Wypierdalać. Jaka pojebana robota. Te chuje zawsze muszą jakąś robotę dać. Wy skurwysyny, spieprzajcie głupie samochody. Ty też nie czerwony głupku. Spierdalaj. Spieprzaj ty. Ja pierdolę, teraz muszę to rozpierdalać. Pierdolta się. To jest kurwa nie pierdolona robota. Co za skurwysyn. Leć tam kurwa. Leć do przepaści, ja pierdolę. Kurwa, już poleciałeś? Jeszcze masz kurwa w mordzie. Dobra, to moja robota. Co jeszcze mam robić? Gadajcie. Czego mam się jeszcze pozbyć? Tego gównianego typa? Tak, masz się go pozbyć. Dobra, kurwa mać. Pierdol się, kurwa synie. Kurwa, ten samochód kurwa jest jakiś pojebany. Więc może jeszcze kurwa dom ci... Kurwa, kto mi rozwiał dom? Czy to wy kurwy syny? Spierdalam stąd. Pierdolę to. Papa, skurwysyny!
Nie.
Już kurwa dojechałem. Tym jebanym pierdolcem. Kurwa, otwieraj. Okej, kur. No otwieraj te drzwi. Ja pierdolę. Co, jak to oni się kurwa tu znaleźli? Pewnie muszę coś szukać w tym. Kurwa, będę teraz w koszu grzebać. Pierdol się koszu. Ja pierdolę. Nie mam grzebać po tych koszach. Dobra, szukam jedzenia. Bo w tym cyrku pewnie nic kurwa nie ma. To jest kurwa jakiś starożytny cyrk. Od ilu kurwa lat jest ten cyrk?
Od pięciu.
To kurwa wyjaśnię sprawę, to może być kurwa klaun. Tylko kurwa widzę na zdjęciu. Pierdol się. Pierdol się, bo paparańcu.
O kurwa, mam jakiś przedmiot. Ja pierdolę, to jest karta Pokemona.
Teraz go użyj daddy.
Ja pierdolę, to karta Pokemona. O pieprze. Gówno, pierdol się. Dlaczego ci pierdolę w ryj? Gdzie on kurwa jest? Ty skurwielu. Skurwiel jebany. Gdzie jest ten skurwiel? Skurwielu. Dobra, pieprz się. Siema skurwielu, jak tam kurwa?
Welcome to the secret lair. I am the king.
Jesteś kurwa w cyrku, więc nie wiem kurwa po co ja to robię. Skąd masz taki pistolet? Skąd ty go kurwa masz? I to nie twoja sprawa!
I'm the best player in the world.
Pierdol się gnojowo!
No one will exceed my record.
Dobra, spieprzam do Majka. Mike, słuchaj. Z kim uprawiałeś dziś seks?
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Okej, dlatego, dlatego, że to jest twoja dziewczyna, czyli z nią uprawiałeś seks? Tak. Dlatego z nią uprawiamy seks.
Hmm, it doesn't work for me.
Pierdol się.
Nie, tak.
Teraz będę grał tą pojebaną grę. Wiem pochuj, ale będę grał. Kurwa. Skurwiała gra. Skurwiała gra. Ale w sumie łatwa. Kurwa mać, skurwielu ty. Ja pierdolę. Wy skurwiele jebane, ja teraz jestem skurwiony. Teraz kurwa będziecie kurwa mieli tą grę. Kim kurwa reperujesz? Gówno cię to obchodzi. No i teraz kurwa z chuj z tą grą. Chcecie kurwa tego chuja? Pierdolcie się. Ja tu wpierdalam wam kurwa to wszystko. Pieprzyć, pieprzycie się. Pieprzyć się, pieprzyć się, pieprzyć się. Teraz cię kurwa pozabij. Zabiję cię kurwy synie.
Jestem wy... Jestem wybrzy...
Zabiłem. O ja pierdolę, on nie żyje.
I'm the best player in the world.
Ja pierdolę, on żyje.
No one will exceed my record.
Pierdolę, jestem debilem.
No.
Jestem wybrzydzony. Kurwa. No. Spierdalam gdzieś indziej. Od tych chuj na pewno. Co się kurwa stało? Gdzie ja kurwa jest? Ja pierdolę. Gdzie się? Jak ja mam kurwa wejść? Ja pierdolę, coś mnie kurwa unosi. O kurwa. Ja lewituję. Ja pierdolę. Ze mną przyjechał ten gnój? Przecież dlatego ci wejdę, przecież dlatego ci wejdę do domu. Skurwielu. Dawaj klucz. Za pistolet masz klucz. Ci ten pistolet. Był mój, ale masz. Gdzie masz ten klucz? Dziękuję za klucz. Otwieraj się drzwi. Kurwa, jestem w jakimś mieszkaniu? O ja pierdolę. Tu jest pusto na dworzu. O ja pieprzę, tu jest pusto. Pusto jak chuj. Pieprzę, buduję coś. Więc dlaczego kurwa tu mieszka skurwiel? Teraz kurwa coś tu chociaż jest. Ej, wy skurwiele, nie widzisz, że tu jest zatoka? Pierdolimy to. Jestem kurwa nauczycielem, kurwa, nie słuchajcie. Jakim cudem kurwa to jest klasa? Jak to jest kurwa dom takiego jednego chuja? Przecież on cię zaniósł do szkoły. Zamroził cię, nie pamiętam, żeby mnie zamroził. Na pewno nie pamiętasz, gdzie, że cię zamroził? Bo chyba ci się kurwa wydawało. Ej, ja nie byłem w jego domu czasem, obudziłeś się tutaj. Zamroził cię i ty to cię przyniósł. Jakim cudem to się stało? Eee, mogę ci... Mm, przypomnij sobie, kurwa. Hmm. Jak to się mogło, kurwa? Byłeś w swoim miasteczku. Jakim cudem, kurwa? Czego ty chcesz? Ty skurwielu.